Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Tym razem mam dla Was drugą spacerówkę na naszym kanale od marki Coletto. Jak zawsze przy każdej nowej marce na samym początku, zawsze jest taki wstęp do samej marki i do tego wstępu odsyłam Was do odcinka Fado F X, gdzie dokładnie powiedziałam kilka słów na temat marki i możecie dokładnie zobaczyć, jakie trzy innowacyjne technologie wprowadziła ta marka. Natomiast dzisiaj, moi drodzy, już nie przedłużając, zapraszam Was do spacerówki, która wiem, że jest Wam dobrze znana, także w pięknej Gdyni Głównej, w bardzo dużej temperaturze na zewnątrz <laughs> zachęcam Was do obejrzenia dzisiejszej spacerówki razem ze mną. To jest, słuchajcie, model jeden z popularniejszych, dlatego że jest on super przystępny, jeśli chodzi o cenę. Nadaje się on idealnie w teren, ma świetne siedzisko, no ale zobaczmy głębiej, albo właściwie dalej, jak to wygląda. Jeśli chodzi o samą budkę, mamy tutaj w budce okno wentylacyjne górne, natomiast mamy dodatkowy zamek z Waszej strony, którym możemy sobie tą budkę jeszcze bardziej poszerzyć. Więc jeśli chodzi o spacerówkę taką, którą kupujemy osobno, mamy tutaj bardzo fajnie zabudowaną tą budkę. Gdybyśmy chcieli, ten daszek możemy albo odpiąć, albo ewentualnie schować sobie do środka. No i teraz zobaczmy, co mamy w środku. Jeśli chodzi o wnętrze, mamy tutaj bardzo wysokie siedzisko, mamy pasy oczywiście pięciopunktowe, które są wypinane za pomocą jednego guzika. Potem sobie każdy osobno wkładamy, więc też nie ma potrzeby tych pasów z obu stron po prostu montowania jednocześnie. Jeśli chodzi tutaj o dalej wnętrze, część wnętrza, mamy oczywiście pas krokowy, który możemy sobie odpiąć za pomocą tych dwóch nap. No a jeśli chodzi o sam pałąk, zobaczcie, że możemy go sobie przede wszystkim wypiąć w ten sposób za pomocą tych dwóch guzików. On jest również z ekoskóry, więc też jak dziecko będzie po prostu go ślinić, czy udawało, że po prostu je, to tutaj w łatwy sposób możemy go oczyścić. No i jeśli o podnóżek, macie tutaj pod spodem takie dwa specjalne czarne plastiki, które wystarczy przytrzymać i w tym momencie możemy sobie regulować podnóżek, będzie łatwiej z drugiej strony.
Jeśli chodzi
I w tym momencie oczywiście może on być całkowicie na płasko. W związku z czym też zobaczcie, że jak dziecko będzie starsze, może swobodnie sobie nóżki opierać o tej części tutaj właśnie spacerówki, o tą część. Jeśli chodzi o rączkę, rączka jest łamana, w związku z czym również do każdego wzrostu nam się fajnie dopasuje. Akurat do mojego wystarczy ta odległość. I też zwróćcie uwagę na to, że ten wózek, tak jak mówiłam, jest świetnym wózkiem uniwersalnym w teren, dlatego że ma świetną amortyzację na tył i na przód, ale dodatkowo ma koła pompowane, które są najlepszymi, jeśli chodzi o koła terenowe. Jeśli chodzi z kolei o tył budki, zwróćmy uwagę na to, że tutaj zobaczcie, mamy dodatkową kieszonkę od góry za pomocą zamka odpinaną, ona jest bardzo szeroka, więc bardzo dużo rzeczy tu się pomieści. Możemy sobie ewentualnie zrobić tutaj takie najważniejsze po prostu sobie rzeczy, też przytrzymać w stylu właśnie na przykład bidona. Natomiast w jaki sposób sobie w ogóle tutaj ją regulujemy? Tutaj słuchajcie, mamy takie paski, czyli regulujemy ją za pomocą ściągania pasków i w tym momencie po prostu sobie ściągamy ten materiał do góry Więc w ten sposób zobaczcie, że wózek możemy regulować za pomocą różnych pozycji, która będzie dla Was po prostu idealna. Więc nie jesteście ograniczeni do pięciu czy trzech pozycji, jak w większości wózków, tylko tutaj generalnie regulujecie sobie za pomocą pozycji, która jest dla Was idealna. Gdybyśmy mieli ochotę, możemy sobie oczywiście w lato te rzepy tutaj pod spodem i jak i również napy odpiąć. I w tym momencie mamy również dodatkowe okno wentylacyjne, więc możemy sobie się tego górnego materiału całkowicie, gdybyśmy mieli ochotę, po prostu pozbyć. Też co jest, słuchajcie, fajne i niespotykane, to to, że w spacerówce najczęściej nie ma już żadnych akcesoriów, jak kupujemy osobno. Tutaj mamy mało, że moje włosy w buzi, to jeszcze folię przeciwdeszczową i mamy dodatkowo osłonkę, także na okres jesienno-wiosenny jesteście jak najbardziej zabezpieczeni. No i teraz czas na składanie. Żeby sobie złożyć ten wózek, mamy bardzo prosty mechanizm, możemy to zrobić jedną ręką. Ten czerwony guzik przytrzymujemy sobie do góry. No i teraz przechodzę sobie do środka spacerówki i na siedzisku dziecka, zobaczcie, mogę swobodnie jedną ręką trzymać dziecko, a drugą wystarczy, że sobie ciągnę ten element i w tym momencie składa mi się cała spacerówka, również z pałąkiem, więc o niego też nie muszę się tutaj martwić. No i oczywiście w ten sposób spacerówka jest złożona. Jeśli chodzi o hamulec, on tutaj zobaczcie, że jest bardzo fajnie wyprofilowany. Nie musimy sobie niszczyć obuwia od spodu, od spodu wystarczy, że tylko sobie naciśniemy go od góry i w tym momencie hamulec jest zwolniony. A żeby go sobie zablokować, wystarczy nogą przytrzymać ten dolny guzik i hamulec teraz jest zablokowany. Zwróćmy też uwagę na piękne logowanie, które jest tutaj wyszyte właśnie na rączce, które, jak mówiłam, jest również z ekoskóry, tak samo jak i pałąk dla dziecka. No i przejdźmy sobie teraz do kół. Jeśli chodzi o koła, mamy tutaj, jak mówiłam, koła pompowane, natomiast zwróćcie też uwagę na to, że mamy tutaj bardzo fajny i szeroki, duży kosz. Tutaj też bardzo fajne jest to, że mamy bardzo fajny dostęp z boku i od tyłu, gdzie tylko byśmy chcieli dotrzeć do tej spacerówki. A jeśli chodzi o koła przednie, zobaczcie, że możemy sobie zablokować je w bardzo łatwy sposób. Wystarczy, że tym przyciskiem przesuniemy sobie na przykład w prawo i w tym momencie mamy koło zablokowane, a żeby je sobie odblokować, to w tym momencie zwalniamy ten guzik i koło jest zdolne do jazdy, w którym kierunku byśmy chcieli. Ta funkcja blokady przedniego koła, przednich kół właściwie obu, służy temu, że w czasie takich trudniejszych warunków, jak na przykład dziury czy jakieś właśnie trudniejsze drogi, w tym momencie koła nam nie będą wpadać w takie każde dziury, tylko będą po prostu przejeżdżały prosto. Tutaj również bardzo fajny system, jeśli chodzi o wypięcia koła. Zobaczcie, że wystarczy tym górnym guzikiem sobie przytrzymać i w tym momencie koło jest już wypięte ze stelaża.
Najlepszy host programu, który wszyscy lubicie oglądać, ale tylko i wyłącznie ze względu na mnie, a nie osobę, która mówiła przede mną. Eee, spacerówka, oj, coś popsułem. Jaka jest, każdy widzi.
Piękny, szary kolor, pasuje do wszystkiego, więc nie trzeba się martwić, że macie jakiś różowy, zielony, niebieski albo nie wiadomo jaki wózek. Brązowy też się fajnie komponuje, bardzo przyjemna rączka z ekoskóry, fajna w dotyku. Co najfajniejsze, regulacja oparcia, która opiera się o te paski, więc można po prostu zamiast szukać jakiegoś guzika coś mocno pociągnąć, więc jest wszystko spoko. No ale najfajniejsza jest ta kieszonka z tyłu. Pomyślcie, ile tutaj rzeczy będzie mogła wasza kobieta wrzucić, które będziecie musieli potem po niej posprzątać. To jest niesamowite. No i co? I tyle, no. Wygląda porządnie. Dzieckiem nie jestem, więc się nie zmieszczę, ale chyba będzie okej.
Także kochani, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, a wraz z nim gość specjalny, nie mam tutaj na myśli tego pana, tylko oczywiście wózek Coletto Joggy, to zachęcam oczywiście do subskrypcji, żeby być na bieżąco z dalszymi odcinkami, ale również do łapek w górę i komentarzy, bo może jednak ten pan podobał Wam się bardziej niż ten wózek.
No wiadomo, że nie ty.
<laughs> Także trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa.